Szkolenia zawodowe w ramach umów trójstronnych.
Kochanie, kupiłeś cukier i kawę? A mógłbyś podać mi czarną spódniczkę, która leży na kanapie?
Może pan Grzesiu nie zna się na kobiecej garderobie i robieniu zakupów, ale doskonale zna się na projektowaniu mebli.
Szefie, ta ostatnia koncepcja mebli cieszy się taką popularnością, że my musimy wznowić produkcję. Są kolejne zamówienia.
No widzę właśnie i z Hiszpanii, z Włoch.
Ba, ja mówiłem, że to się uda. Szefie, będzie pan mógł pojechać z żoną na te Malediwy.
Kiedy pan Karol myślał o zatrudnieniu bezrobotnego, wszyscy mu odradzali. On jednak postawił na swoim.
Jak myślisz, to szkolenie zawodowe zorganizowane i sfinansowane przez Powiatowy Urząd Pracy w Rudzie Śląskiej przydało Ci się?
Szefie, nie dość, że otrzymałem prawie tysiąc złotych stypendium miesięcznie, no to ile się jeszcze nauczyłem. Bez tego nie byłoby ani tych projektów, no ani tych wszystkich zamówień, a szef dalej spędzałby wakacje na wiosce z teściową. No, tylko teraz szef musi mnie trzymać przez pół roku na umowę o pracę.
Grzesiu, jak będę chciał, to i dłużej. Trzymaj klucze. Ja z Kryśką jadę na pół roku w góry. Wierzę, że jak wrócę, to zleceń będzie tyle, że obaj z żonami pojedziemy na te Malediwy.